Cześć, hej, witajcie, ja jestem Leśny i tak na wstępie macie konkursik na włoski Bratz. Żeby je wygrać, jedyne co musicie zrobić, to zostawić subka na kanale, komentarz ze swoim nickiem oraz łapkę pod tym filmem. Wyniki będą w kolejnym odcinku, a teraz zapraszam do oglądania. No i dzisiaj jest dość smutny odcinek, dlatego że ciuszki już więcej nie dają fejmu przy odbieraniu ich z prezentów i o tym powiedziała mi moja dziewczyna, więc pozdrawiam cię, kochanie, <laughs> dziękuję bardzo. I jej powiedziała to inna osóbka, która wyświetla się na ekranie, więc możecie im podziękować. I ogólnie dla tych, co nie wiedzą, przy otwieraniu prezentów kiedyś dostawało się fame i osoby używały tego sposobu właśnie do wbijania levelka, dlatego że spódniczka Pixel kosztowała siedemdziesiąt pięć tysięcy Starcoins, przez co dawała siedem i pół tysiąca fame, na boosterze to w ogóle było więcej. No i modzi to usunęli i w sumie nie wiadomo, czy usunęli, bo mógłby być to również błąd i wam w ogóle zademonstruję teraz. No mam tutaj sobie takie fajne prezenty, jakieś inki, inne bajery i po kliknięciu tutaj właśnie w znaczek zostań V I P powinno mi dodać fame, a tego fame'u nie dodaję. Po przelogowaniu również, y, dawało fame, jak się w to nie klikło, ale nagrywam ten odcinek już trzeci raz i tak <laughs> nie działa to. Nie daje nic kompletnie fejmu, za zwykłe ciuszki też nie daje. I mam co do tego kilka teorii. Pierwszą z nich jest to, że jest to po prostu błąd, tak samo jak był błąd ostatnio z tą sukienką, która była za diamenty, a można było ją kupić za Starcoinsy. I mam nadzieję, że jest to błąd i modzi naprawią to i ciuszki będą dawać fame, bo jeżeli nie będzie to działać tak jak działało wcześniej, to nie widzę sensu kupować sobie jakiś spódniczek Pixel albo innych drogich ciuchów, no bo jedyne tego zastosowanie jak dla mnie to było po prostu wbijanie levela, jak ktoś chciał, no bo one ani nie wyglądają jakoś super, są mega drogie, no można po prostu przyszpanować, że ma się dużo Starcoins, no ale jednak była to fajna funkcja, że za otwieranie prezentów dostawaliśmy jakąś tam część fejmu i teraz to usunęli, albo jest to po prostu błędem i no i szkoda, szkoda tego. Zobaczymy, jak się to potoczy. W ogóle widziałem na grupce jakieś posty, że niby tam to przez Star Myron i Iluvatara usunęli właśnie te wbijanie fame przez wysyłanie prezentów, bo pamiętam, że była z tym drama i coś tam chyba pisali nawet o tym do modów, ale nie chcę wam skłamać, więc zobaczymy, jak się to wszystko potoczy. Ja mam nadzieję, że jest to po prostu błąd i, e, modzi sprawią, że znów będą ciuchy dawać ten fame, ale no bardzo możliwe, że jednak wcześniej było to błędem i one nie powinny dawać fame'u od samego początku, ale dawały go i teraz oni to dopiero naprawili.
Zobaczymy, co kolejne dni przyniosą. Możecie napisać, co o tym sądzicie, bo na pewno wielu z was wbijało właśnie tym sposobem sobie levelek. Ja na Movie Star Planet nie gram pod level, więc dla mnie jest to troszeczkę obojętne, chociaż i tak uważam, że była to dość fajna taka ciekawostka, funkcja, no i jednak ona powinna zostać. Więc no, to by było na tyle. Jak coś się zmieni, to będę was na pewno informować, a ja już będę się z wami żegnać, więc do zobaczenia i pa pa!